Witajcie w kolejnym cyklu prezentacji dotyczącym koncentracji. W tej i kolejnych prezentacjach dowiecie się, jak możecie poprawić swoją koncentrację. Dziś porozmawiamy o tworzeniu przestrzeni dla naszych myśli. Ile razy jest tak, że kiedy siadamy do nauki, ogarniają nas natrętne myśli niepozwalające się skupić. Zaczynamy wspominać jakieś wydarzenia lub obmyślamy plan działania na następny dzień. Nawet kiedy już siadamy do nauki, zauważamy po pewnym czasie, że oczy wędrują po tekście bez zrozumienia, a myślami jesteśmy zupełnie gdzie indziej. Dopóki nie skupimy się na tym, co robimy, trudno będzie cokolwiek zapamiętać. Dlatego też mam dla Was krótkie ćwiczenie. Weź głęboki wdech i usiądź wygodnie. Rozejrzyj się dookoła, gdziekolwiek jesteś. Czy w pokoju, czy na sali wykładowej, czy nad jeziorem. Zobacz, czego dookoła Ciebie jest najwięcej. Możesz na chwilę zatrzymać prezentację, gdyż masz tyle czasu, ile potrzebujesz, aby odpowiedzieć na to pytanie. Staraj się odczuć pierwszą odpowiedź, jaka przyjdzie Ci do głowy. Jesteś już gotów poznać odpowiedź? Otóż najwięcej dookoła jest przestrzeni. Jeśli jesteś w pokoju, pomyśl, co by było, gdyby nie było przestrzeni. Wszystkie sprzęty i meble byłyby stłoczone i nie mógłbyś z nich ani korzystać, ani doświadczać ich innych funkcji. Spoglądając w nocy na bezchmurne niebo, możesz zauważyć, jaka ogromna jest przestrzeń między planetami. Podobnie jest z myślami. Jeśli są stłoczone w twojej głowie i ciągle się zmieniają oraz napływają, jak możesz je prawidłowo wykorzystać? Aby twój mózg pracował lepiej, pozwól zaistnieć przestrzeni między twoimi myślami. W tym celu usiądź wygodnie, weź głęboki wdech, zamknij oczy i odpręż się. Następnie pozwól, aby myśli przepływały przez twój umysł jedna za drugą. Bądź obserwatorem i nie daj się im wciągnąć. Nie osądzaj ani nie analizuj żadnej z nich. Bezstronnie obserwuj, jak napływają i odpływają. Po chwili możesz zauważyć, że pomiędzy tymi przepływającymi myślami pojawia się mała przestrzeń, niczym niewypełniona. Skup się na tej przestrzeni między myślami. Z czasem zauważysz, że ta przestrzeń będzie się wydłużać. Im dłuższe chwile to będą, tym łatwiej będzie ci się skupiać. Niektórzy potrafią utrzymać taką przestrzeń przez około 10 minut i jeśli wtedy wypełnią ją świadomie jakąś myślą, będzie to jedyna myśl, jaka zaprząta im głowę. I potrafią być na tej myśli doskonale skupieni.
Aby stworzyć przestrzeń dla myśli, pozwól sobie zaobserwować bez zaangażowania, jak napływają i odpływają Twoje myśli. Zauważ małą przerwę pomiędzy przepływającymi myślami. Z czasem ta przestrzeń będzie się zwiększać. A im dłuższe będą chwile bez myśli, tym łatwiej będzie Ci przychodzić skupienie się na czymś świadomie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnej prezentacji.